Skąd ta wasza miłość do Norwegii się wzięła? Jak to się zaczęło?
Ona gdzieś tam chodziła nam obu dużo wcześniej, natomiast musiałyśmy się poznać, żeby wspólnie ten cel zrealizować. I właśnie rowerami. Kraina fiordów, piękne krajobrazy obfitujące w fantastyczne widoki. No i postanowiłyśmy zwiedzić Norwegię rowerem i dzisiaj z całą stanowczością możemy powiedzieć, że to jest chyba najlepszy środek do tego, aby tą krainę właśnie zobaczyć w ten, a nie w inny sposób, z pozycji siodełka.
A wcześniej jeździłyście wspólnie na wyprawy rowerowe, czy to była pierwsza?
To była pierwsza taka prawdziwa wyprawa. Wcześniej to były lokalne wyprawy po Polsce, tu i ówdzie, ale to była pierwsza, dalsza wyprawa wspólna. Pierwsza wyprawa to była do Bergen, druga to była do Alesund. Generalnie zachodnia Norwegia i tutaj te najdziksze zakątki, fiordy, największe, Sonnenfjord, będący na liście UNESCO.
To znaczy co, samolotem do Bergen?
Tak, samolotem do Bergen, zapakowanie rowerów na pokład. Nie było to proste, musiałyśmy trochę poczytać, w jaki sposób zapakować te rowery. Każde linie mają różne obwarowania, ale się udało. Raz do kartonu, raz oklejone, podemontowane, później montowane z powrotem na miejscu.
W hali w Bergen, ponieważ musiałyśmy gdzieś te pudła zostawić, tak żeby zabrać te rowery z powrotem. Więc jesteśmy na obszarze lotniska, no i teraz trzeba miejsce znaleźć, tak? No pod krzakiem się tego nie zostawi, więc zaczepiłam panów z obsługi. Panowie zabrali pod pachę nasze pudła i ulokowali je na czas naszej podróży w garażu lotniskowym.
Więc okazuje się, że są tam pomocni ludzie, którzy nietypowym podróżniczkom w razie czego służą pomocą.
Typowym i nietypowym. Generalnie Norwegowie uchodzą za taki zimny naród, ale obalamy ten mit, to są bardzo fajni, pozytywni i otwarci ludzie, pomocni wszystkim.
Chyba zwłaszcza tak traktują podróżników rowerowych na przykład.
Tak, generalnie rowerzysta jest bardzo szanowany tam na drogach i nie tylko, ale szacunek jest duży.
I kierowcy bardzo uważają też na rowerzystów.
Jeśli się ich pozna i spotka na drodze, bo jest ich <laughs> niezwykle mało.
Co prawda my byłyśmy w okresie lipiec-sierpień, kiedy to wszemi wobec jest legenda o tym, że jedzie się do Norwegii rowerami czerwiec, lipiec i może stąd te pustki. Natomiast pogoda lipcowa i sierpniowa za każdym razem nas pozytywnie zaskakiwała. Były upały 25-stopniowe, musiałyśmy się okrywać, robić różne barykady pomiędzy rowerami na plaży, bo naprawdę słońce dawało tak, że postanawiałyśmy zostawać w danym miejscu dłużej. No i dzięki temu wypoczywałyśmy. To był nasz też główny zamysł, żeby ta podróż była taka wakacyjna, aniżeli stricte sportowa i nabijająca kilometry.
Fiordy, cieśniny, zatoki, dziesiątki wysepek. Przede wszystkim to, co cechuje krainę fiordów i fiordy norweskie, to nie tylko ich liczebność, która jest największa, zdaje się, na ziemi, ale to, że one są bardzo łatwo dostępne. I tutaj absolutnie trzeba dodać, że kunszt inżynierii drogowej Norwegów jest bardzo istotny. Oni doprowadzili do tego, że za pośrednictwem i tych dróg, i tuneli fiordy są bardzo dostępne dla każdego i dzięki temu się je fajnie zwiedza wzdłuż i wszerz.
A nie było problemu z przejazdem przez niektóre tunele?
Jedną z takich naczelnych zasad jest to, że jest zakaz przejazdu przez tunele rowerzystom. To chyba od jakiejś długości tuneli, nie wszystkie, ale dajmy na to na przykład jeden z najdłuższych tuneli i to jest właśnie też ten kunszt inżynierii, to jest tunel w części drogi atlantyckiej biegnący do Kristiansund, który ma ponad 5 km długości i biegnie pod samym oceanem, więc tam jest absolutny zakaz dla rowerów.
I wtedy co robiłyście?
Jest możliwość objechania takiego tunelu, no to się wiąże na pewno z tym, że ta droga jest dłuższa, no ale tym sposobem jest bezpieczniej. 2 razy bodajże przemknęłyśmy przez tunel, zakładając latarki na czoło i w jakiś sposób odznaczając rower i postanowiłyśmy jednak zaryzykować. Natomiast ten tunel nie był długi, więc też ryzyko nie było zbyt duże. I jeszcze wracając do fiordów i do dostępności, niesamowitą rzeczą w Norwegii jest to, że możesz się rozbić namiotem wszędzie. To są miejsca blisko natury, blisko wody, z pięknymi widokami, 5 star po prostu.
A woda jest tam bardzo czysta i generalnie w ogóle jest tam bardzo czysto. To też jest kuszące.
Woda jest krystalicznie czysta. Ja przyznam szczerze, takiego koloru to ja nigdzie nie widziałam, bo to jest ani zieleń, ani błękit, po prostu morski kolor wody, która tam okala te wszystkie fiordy. Fajnie jest się wykąpać w takiej wodzie, chociaż temperatura czasami nie napawa optymizmem, ale nie ma się tego wyboru, jeżeli wybiera się namiot.
Bo to jest ta łazienka wasza wtedy.
To jest ta nasza łazienka i tutaj jakby jednym z elementów kluczowych doboru miejsc noclegowych, no raz, że miało być na dziko, ale dwa, przede wszystkim dostępność do wody. Albo tej słodkiej, czyli strumyki, jakieś piękne jeziora w górach, albo po prostu fiord. No, po to też, żeby zarzucić wędkę, po to też tam pojechałyśmy.
A tam jest co wyciągać z wody.
Jest co wyciągać z wody, ale no nie zawsze skutecznie, ale zabawa jest fajna.
Mnie się udało raz złowić fajną rybę, w ogóle przestraszyłam się, bo zdążyłam zarzucić wędkę i dosłownie po 2 minutach była ona na haczyku.
To było, tak jak mówię, raz. Natomiast innym razem, będąc w przepięknej plaży w Maloj, postanowiłyśmy uczcić to miejsce tym sposobem, że było blisko do morza. Zorganizowałyśmy sobie drewno, zorganizowałyśmy sobie ziemniaki i również halibuta. To było w taki sposób, że oczywiście zabrałyśmy wędki z zamysłem idziemy na ryby. Jednak był odpływ dosyć duży i nie dało rady zarzucić tej wędki, ponieważ wiadomo, jeżeli jest odpływ, to nie ma głębokości. Więc wracając, zobaczyłam posesję z flagą bodajże amerykańską i postanowiłam instynktownie zapukać do sąsiada. I tym sposobem podczas komunikacji wspomniałam o tym, że mamy ochotę rozpalić ognisko na tej przepięknej plaży przy namiocie, no ale nie mamy ani ziemniaków, ani ryby. A on tak spojrzał na nas, pokiwał trochę głową, po czym poszedł do garażu i po 3 minutach przyniósł nam zamarynowanego halibuta z cebulą, z oliwą, ziemniaki. No i tym sposobem jakby utrwaliła się legenda o tym, że w Norwegii nie musisz mieć wiele, aby dostać to, czego potrzebujesz.
I to pewnie była najlepsza kolacja w trakcie wyprawy.
Myślę, że najlepsza. No i ten połów był najlepszy, bo tak jak Ilona powiedziała, zasada nieodzowna jest taka, im mniej masz, tym więcej dostajesz. I to jest absolutna prawda. Jeżeli rzeczywiście kogoś spotkasz na drodze, czy spotkasz w ogródku, bo to jest też niezwykle rzadkie, to nas zdziwiło. Norwegia trochę wygląda jak epidemia. Wymarłe miasteczka, wymarłe wsie, nikogo nie ma, ale jeśli się kogoś spotka, to niesie pomoc.
No i to jest chyba sposób dobry na Norwegię, która jest przecież naprawdę drogim krajem. Gdybyśmy chcieli tak sobie po prostu kupować wszystko, noclegi, jedzenie i tak dalej. A tu się okazuje, że z rowerem, z namiotami.
Tak, to jest kraj bogaty i samowystarczalny. My byłyśmy samowystarczalne i na bogato było, ale niekoniecznie dla zasobności naszego portfela, którego nie było.
Miałyście takie dylematy, czy objeżdżać fiord, czy przecinać go promem?
Prom był też tym elementem przemieszczania się po Norwegii, po tej krainie, czy to prom, czy to autobus, bo jeśli pogoda rozpieszczała, to później trzeba było nadrabiać stracone kilometry i posiłkowałyśmy się właśnie promem i różnymi innymi środkami lokomocji.
A najpiękniejszy widok, jakieś jedno najpiękniejsze miejsce? Można w ogóle wybrać coś takiego z całej tej pięknej krainy?
Trudne pytanie. Ja myślę, że cała Norwegia jest piękną krainą i to jest taki ogólny obraz tego, co brakuje na co dzień. Żyjemy w dużym mieście, w mieście bloków, betonu, szklanych domów i to jest ten sposób ucieczki od takiej prozy życia. Więc dla mnie Norwegia cała jest pięknym, wyjątkowym krajobrazem i w tym roku również do niego wrócimy.
A rowery jak się spisały?
Bez zarzutu. Ja rower kupiłam sobie rok przed wyjazdem, więc nie mogę narzekać. Jest to nowy nabytek, nowa maszyna. Nie było żadnych problemów. Po to został też kupiony na takie eskapady, także w tym roku północ Norwegii, bardziej może Lofoty.